Janusz i Grażynka w RMF FM.
Grażynka!
Gazetę mam, kupiłam sobie.
Ale czekaj, wywalicie tego Mejzę w końcu czy nie?
Emerytury wzrosną. Jakiego Mejzę, Janusz, no? U nas Mejzów jak mrówków. Którego?
No, tego cudotwórcę z Zielonej Góry, wiesz, posła, no.
A, Mejza, Mejza. Wielki talent, Janusz, wielki talent kabaretowy.
Co?
Ale teraz na urlop poszedł, wiesz, bezpłatny z Sejmu.
A to nie, no jak bezpłatny, nie, no to Grażyna, to wszystko w porządku, honorowe wyjście, o, honorowe, nie ma co. A co on będzie robił na tym urlopie?
No będzie kosił śnieg pod Lesznem. No i walczył o swoje dobre imię oczywiście z tą kosiarką.
A jak ma na imię Grażyna?
Grażyna ma na imię Grażyna, idioto.
W sensie, jak on ma na imię Grażyna?
Nie Grażyna, tylko Łukasz, Janusz, no co z tobą?
Oj, przestań, kobieto.
No.
Słuchaj, wy jesteście w takim dole, że piekło jest nad wami. Wiesz? Wam to już tylko egzorcysta może pomóc. Mejzy nie wybronicie.
A kto go broni?
Nie.
Janusz, nawet pan prezes go nie lubi. A przecież wiesz, że pan prezes lubi każdego, małego i dużego.
To. No.
Wszystkie stworzenia są pana prezesa.
No.
Ja też go nawet nie lubię. No bo pan prezes go nie lubi, to jest oczywiste.
No. Tak. A jeszcze po tej konferencji prasowej, jak jego koleżka wstał z wózka inwalidzkiego. Cud!
No cud, cud wstał, żeby sobie spodnie poprawić, bo go uwierały.
Cud, tak. A
Jak gdzie uwierały, też byś wstał.
wiesz, jak na niego mówią po internetach, na tego Mejzę?
Nie.
Mejzus Chytrus, uzdrowiciel i takie tam. O.
Takie tam, Janusz, weź się nie ośmieszaj, to Tusk na pewno, wina Tuska.
Tak. Tak, Tuska, tak.
Mhm.
Ja ci powiem, Grażyna, ten wasz rząd jest jak ten miecz nad Damoklesem wiszący na końskim włosiu, a wasz rząd wisi na włosku Mejzy. Tak. No.
A skąd ty wiesz o włosku Mejzy?
No widać, słychać, czytam gazety.
Janusz, bo to było tak, że ostatnio do mnie prezes zadzwonił i on był taki cały wystraszony, słuchaj, taki rozdygotany, te rączki mu tak latały chyba.
Mhm. A?
I on wtedy do mnie mówił: Grażynka, Grażynka, miałem sen.
No i co?
Śniła mi się Doda w Dubaju.
Uuu, mocne.
Tak. I ten włos miała rozwiany, fale ją zalewały i jeszcze ten biust jej tak.
Tak?
Tak.
No dobra, no, oho.
O tak. I ona wtedy do niego przemówiła. Ona do niego wtedy powiedziała tak.
Jak?
Wstań, prezesie. Wstań.
O.
Wstydu oszczędź. Weź nożyczki i ten włos. Ciach, ciach. Obetnij. Tak powiedziała.
Aha.
To znaczy ona powiedziała inaczej, ale że obetnij.
No tak, no ja no rozumiem.
No.
No i co, prezes obciął?
Nie.
Nie?
Właśnie nie. Powiedział, żebym ja obcięła.
No.
No ale sen się skończył, no wiesz, Janusz.
No.
Co wiem, co wiem.
No, Janusz, no, a może ten Mejza umie cuda robić, co? A może ten kolega wstał, bo on faktycznie, Mejza, jest cudotwórca.
Tak, na pewno.
Janusz, ale spójrz na swoim przykładzie, no.
Jakim moim przykładzie?
No takim, Janusz, 20 lat siedzisz na tej kanapie z pilotem. A po konferencji Mejzy wstałeś, podszedłeś do telewizora i go tak z łapy wyłączyłeś. A potem ten telewizor jeszcze tak spadał, tak spadał z balkonu.
To.
Cud, żeś ty w ogóle tyłek podniósł z kanapy.
Ja kupimy sobie nowy telewizor.
Ciekawe za co.
Nie wiem, może za pieniądze.